Cześć, Marek Malec, Bestpalm.pl. Dzisiaj mamy niedzielę. Zbliża się już koniec marca, niedługo będziemy mieli kwiecień. Dzisiaj jest póki co 10 stopni, ale fajnie, przyjemnie. Nie ma dużego wiatru, w tygodniu ma być powyżej 20 stopni. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów o Trachycarpusie fortunei. Żebyście tak mniej więcej wiedzieli, z czym to się je, gdzie to rośnie. No, takie ogólne kilka zdań. Zaraz pokażę kilka roślin. Oczywiście w tle jest Trachycarpus fortunei, ale będę pokazywał na przykładzie takich maluchów, które przyjechały i każdy może taki sobie kupić i każdy może po prostu sobie spróbować we własnym ogródku. Jak to jest, nie wydając, że tak powiem, dużo pieniędzy. Zaraz Wam pokażę. No hej. To jest Trachycarpus fortunei. <clears throat> Mała sadzonka w donicy 3-litrowej. Te mają już około, no są dosyć spore naprawdę, mają około 80 cm, może nawet więcej, 70, 80, zależy która. Tu jest jeden, tu jest drugi. Wziąłem takie przykładowe, żeby można było zobaczyć w ogóle, czym to się je, tak? Takie sadzonki spokojnie można wkopywać do gruntu. Tutaj oczywiście są też duże, ale dzisiaj mówimy o tych małych, żebyście mogli zobaczyć, że można na takim malutkim... No dobra, zatem co to jest ten Trachycarpus fortunei? Trachycarpus fortunei pochodzi z Chin. <clears throat> Chiny, Indie, tamte rejony Azji. Dlatego no, on rośnie w takich klimatach, gdzie jest albo pora sucha, albo pora deszczowa. Na pewno nie polecam tej rośliny do domu. Ona w domu naprawdę źle się czuje. Niektórzy próbują, niektórym to się udaje, ale naprawdę nie polecam. Taki Trachycarpus jak ten, maluszek, można kupić już za 70 zł, więc każdy, po prostu każdy może sobie spróbować we własnym ogródku, jak on rośnie. <clears throat> Trachycarpus wytrzymuje temperaturę około minus 10, minus 12 stopni. To jest jego graniczna temperatura dla liści. Korzenie wytrzymują jakieś minus 6, minus 7 stopni, ale jeżeli palma rośnie w gruncie, to naprawdę nic jej nie zagraża. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby cokolwiek stało się Trachycarpusowi, który rośnie w gruncie odnośnie korzeni. Nie miałem jeszcze takiej sytuacji, a miałem już naprawdę i minus 26, zdaje się, stopni było u mnie najzimniej od czasu, jak rosną palmy. Nie wierzcie nigdy w to, że Trachycarpus potrafi wytrzymywać 24, 26. Różnie ludzie mówią, naprawdę to jest nieprawda. Rzeczywiście był taki przypadek w Bułgarii, w Plowdiw, gdzie u jednego gościa wytrzymały minus 20, chyba 8 stopni, ale to były wielkie, dorosłe rośliny, kilkumetrowe, rosły przy ścianie budynku. To wszystko ma wielkie znaczenie. Wszystkie liście były poniszczone, bo ja rozmawiałem z tym człowiekiem. One przeżyły, co prawda, no ale to są naprawdę wyjątkowe, sporadyczne sytuacje. Poza tym nikt z nas nie chce mieć w ogrodzie kikuta, prawda? Tylko każdy chce mieć, o, coś takiego.
Takie coś nas interesuje i takie coś chcemy osiągnąć. Takie małe palmy jest bardzo łatwo okryć. U mnie przez pierwsze lata one z reguły rosną tylko w ścinkach papieru. Jeżeli jest zima taka do minus kilkunastu stopni, to spokojnie one tam sobie mogą siedzieć. Później oczywiście trzeba dogrzewać. Ludzie się pytają, czy jeżeli okryję samą agrowłókniną, czy to wystarczy? Nie, nie wystarczy. Nie wystarczy, dlatego że palma sama z siebie nie wytwarza ciepła, tak? Człowiek wytwarza ciepło, to jest zupełnie inna historia. Jeżeli na człowieka narzucimy kurtkę, a on ma temperaturę 36 stopni, to to 36 stopni będzie się trzymać pod tą kurtką. A jeśli na palmę narzucimy <laughs> kurtkę, koc, cokolwiek innego, no to temperatura żadna nie będzie się trzymać, bo ta palma temperatury żadnej z siebie nie wydaje. Więc trzeba dostarczyć źródło ciepła, jeżeli temperatury spadają poniżej minus 12 stopni. Nie ma co ryzykować. Oczywiście zdarza się, że dużo niższe potrafią przeżyć, ale nam nie o to chodzi. Dlatego naprawdę polecam każdemu, żeby sobie kupił taką małą palmę. Jeżeli ktoś jest niedowiarkiem, że się da, lub chce spróbować, lub po prostu nie stać go kupić dużą, można kupić taką małą za 70 zł. Już nie jest nawet taka mała, już widać, że to jest palma, a zobaczycie, jak pięknie potrafi rosnąć. Ja jeszcze raz wrócę do tych palm, bo chciałem wam pokazać, że ta palma to jest moja duma. Ona rośnie tutaj od 10-centymetrowej sadzoneczki, malutkiej, naprawdę malutkiej. To była zupełnie mała palma. Ma w tej chwili grubo ponad 3 metry. Od 11 lat tutaj rośnie. Dlatego naprawdę, jeżeli nie dowierzasz, chcesz spróbować, kup sobie małą palmę i zobaczysz wtedy, że się da. Naprawdę się da. To nie jest nic trudnego. To tyle ze słowa na niedzielę o trachykarpusie. Jeżeli są jakieś pytania dotyczące trachykarpusów, to oczywiście <coughs> pytajcie. Są oczywiście inne odmiany trachykarpusa. Trachycarpus nainital, Trachycarpus fortunei. To cały czas o nich opowiadam. Sztywne, grube liście. No i oczywiście książątko, czyli princeps, liście takie niebieskawo-szarawe. Ale o tym w jakichś innych odcinkach. Trzymajcie się. Miłej niedzieli, wspaniałego następnego tygodnia, bo będzie ciepło. No i co? Sadzimy palmy, obsadzamy. Zapraszam do bestpalm.pl. Kto chce zobaczyć, jak rosną, Dzierżoniów, można przyjechać. Każdego z chęcią przyjmę i poopowiadam. Miłego dnia, hej!